Witam wszystkich. Mamy godzinę 12:40. Zaczynamy uprawy. Zaczynamy talerzować. 2 dni temu spadło 20 litrów wody u nas. Także warunki powinny być dobre. Widzicie, mamy zapiętego Lemkena. Tak jak zawsze. Tutaj standardowe połączenie Puma i Lemken. Plan mam taki, żeby ścieżki trochę głębiej porobić. To nie musi być tak wysoko, może być gdzieś tak nawet. Żeby ścieżki sobie głębiej porobić trochę. Oczywiście zaczynam od ścieżki na poprzeczniaku, żeby mi tutaj, żeby z ciągnika później nie wyleciał. Nie wiem, jak mam głęboko ustawioną, ale powinienem mieć dosyć chyba głęboko. Przód jest za wysoko, widzę. Od razu. Powinno się to zgrać szerokościowo ogólnie. Tak, żebym nie robił żadnych później przejazdów połowicznych. Ale ścieżki chcę głębiej zrobić, dlatego że w tym roku było trochę dosyć mokro na wiosnę i one są po prostu kolejne w tych ścieżkach. Po prostu nierówno nawet przy orce jest. Później ten pług nie idzie tak jak powinien. Minusy właśnie zawieszanej maszyny są takie, że z nią ciężko po prostu jest skręcać. Nie powinno skręcać takimi maszynami. O, tu jest fajna kolejnka.
Puma Hasa wybudzona ze snu zimowego, można powiedzieć. Jak ona tutaj idzie? Nie no, idzie płyciutko. Zostawiamy tak. Ona tu nie idzie głęboko. Na ile ona tutaj może iść? Na wysokość zębów praktycznie idzie. Także bardzo płytko. No i zostawiamy. Płytko nie ma sensu. Znaczy głębiej. Chyba jest ok. Zostawiam chyba tak. Nie ma co tutaj cudować. Wstawię sobie jeszcze obroty. Ile ona ma tu obrotów? 1600 ma. Trzeba je trochę zmniejszyć. Będziemy robili na 1450. Będę czuł, jak będą po prostu za wysokie lub za niskie. Jak będą za wysokie, to ona będzie przyspieszała i zwalniała. A jak będą za niskie, to po prostu będę czuł, że jej brakuje. Trochę za wysokie. Na 1400 tu stawimy. W lusterko widzę dokładnie skrajne talerze, także mogę sobie jechać praktycznie na centymetry. To jest bardzo duży plus tutaj w Pumie, że są takie lusterka, bo wszystko w nich widać. Wszystko, dosłownie wszystko. A w John Deere nie widać nic. Mamy i 1400 coś. Tu mam włożony kabel i on delikatnie mi odpychał uszczelkę. I wszystko słychać tutaj przez to właśnie miejsce. Dobra, mamy kolejny dzień. Mamy kolejny dzień. Przyjechałem tutaj dokończyć ten kawałek. Wczoraj zaczął padać deszcz i jak już zaczynało padać, to zjechałem do domu. A później już nie jechałem, bo było dosyć późno i mi się nie opłacało przyjeżdżać. Mam mało AdBlue i jeszcze nie mam AdBlue kupionego. Ale to nic, jedziemy. Idziemy, robimy robotę. Fotel tylko muszę przestawić, żeby widzieć.
I lecimy. Ile tu mogło zostać jeszcze, nie wiem. W sumie z hektar, jakby zliczyć te wszystkie paski i poprzeczniaki. Ja tak liczę, że na takich działkach to z 2,5 hektara na godzinę bez problemu. Już z wykończeniem, z poprzeczniakami, ze wszystkim. A na dobrej działce, gdzie jest duży kawał, no to myślę, że ponad 3 hektary da się zrobić. Bo to idzie szybko, no, nie ma się co tutaj oszukiwać. Tylko muszą być duże pola po prostu na takie maszyny. Talerzówka sobie pływa na boki. Delikatnie ją ściąga tutaj w prawo, widzę, ale to w granicy normy tutaj wszystko jest, zawsze ją będzie trochę ściągało. Na przykład tu jedziemy akurat teraz 11,3, 11. Mógłbym oczywiście jechać szybciej tutaj, ale no nie spieszy mi się nigdzie też. Do 11,5 może sobie zwiększę. Tak to co wygląda, to było to najsłabsze pole rzepaku. Tak się prezentuje tutaj ten zestawik. Zaraz jeszcze pokażę od przodu, jak to wygląda. Fajnie to wygląda. Fajnie się prezentuje Puma z tym talerzówką. Ta talerzówka jest dosyć spora, ona może się wydaje mała, ale ona wcale mała taka nie jest. Jest długa. Jest długa i ciężka. To dźwiganie jej na tych kawałkach jest uciążliwe trochę. To jest dobrze z tymi ścieżkami, bo opryskiwacz mamy na 21 metrów, a talerzówka ma 3 metry, ona bierze 3 coś, jak się dokładnie jedzie. Także mi tutaj idealnie wychodzą przejazdy, że to jest ok.
A teraz nawet jeszcze.
Mamy godzinę 12. Mamy godzinę 12. Wyjeżdżamy stąd. O, dużo kręcenia tutaj, bo to nierówne pole, strasznie małe. Mało AdBlue mam. Myślałem, że mi starczy jeszcze. Ale no, wciągnie tego AdBlue. I mi się komunikat już włączył. Także nie wiem. Nie wiem, czy zjeżdżać, czy nie. Po drodze mam jeszcze 4 hektary do zrobienia, ale nie zrobię to chyba już na tym AdBlue tego. Zrobię tamto i chyba wjadę na kawałek 13 hektarów. Tam gdzie była pszenica.
I dobrze byłoby go zrobić dzisiaj, jest jeszcze wcześnie, także myślę, że to by się udało. Byśmy zrobili wtedy z 20 gdzieś, około 20 hektarów. Jakby to się udało oczywiście. No czyli tak normalnie. Na takich kawałkach to tak wychodzi jakoś właśnie 20 coś hektarów. Muszę nalać tego AdBlue, ale nie mam AdBlue. Wszystko wyszło. Mam nadzieję, że w tym roku będzie można uprawę całą przedsiewną zrobić tą maszyną właśnie. Bo jest to super maszyna do uprawy przedsiewnej. Jak dla mnie. Pod Horscha świetnie przygotowane pole. I wlać AdBlue mam pełno. Jak widzicie, wjeżdżamy na następne pole. Ustawię klimę. Tam Claas duży uprawia. Jedziemy, jest tak gorąco, powiem wam, się zrobiło, że to szok po prostu. Jechałem sobie tutaj na ten duży kawał ścieżki walnąć na głęboko od razu. Tutaj Massey Ferguson chyba talerzuje duży. Cały ten kawał tu jest nie wiem ile. I się zawsze spotykamy tutaj, jak talerzujemy, zawsze. To jest... Oj, tu jest granica już. Tak to wygląda, tam też uprawia ktoś, widziałem. Z lewej strony jakiś duży ciągnik. Zapomniałem nagrać na tym dużym kawałku tam. Już tej końcówki, ale skończyłem go. Wróciłem na te kawałki, na których właśnie nagrywałem wcześniej, te 4 hektary. Tutaj robię poprzeczniaki jeszcze. Bo mi zostały poprzeczniaki, tutaj przejazd jeden albo dwa. Także udało się dzisiaj to wszystko skończyć, jest godzina około 22. I to tak bez większego problemu, ja się też tam bawiłem, bo kolejny zarównywałem i tak dalej, także to jednak można zrobić bez problemu tutaj. Myślałem, że to się nie uda, ale będzie pewno jeden odcinek taki łączony, tutaj z kilku dni właśnie. Myślę, że to będzie najlepsza tutaj forma. Także ja tutaj kończę ten przejazd i tutaj widzicie obok jeszcze jeden. I tutaj mam na tej części wszystko porobione. Kolejny dzień. Wjeżdżamy tutaj na pola powierzchni. Ten ma chyba niecałe 2 hektary, tamten ma trochę więcej niż 2 hektary po rzepaku. Później przejedziemy na pole pszenicy i wrócimy sobie tutaj tymi polami na gospodarstwo chyba. Chyba że jeszcze pojadę na drugą wioskę, zrobię taki jeden kawałek, ale to zobaczę. Przedmuchałem sobie ciągnik, filtry. Tu jeszcze taki mały, malutki kawałeczek.
Tu mi się śrubokręty obijają tak cały czas, a ja myślałem, że to antena na górze mi gdzieś się poluzowała i tak lata. Bo taki sam dźwięk. Na lekkim wzniesieniu 1630 obrotów, 11 na godzinę. Także optymalnie. No i mamy tu koniec. Jedziemy na następne pole. Pole szybko nadjechał ktoś. Ale podziękował za zjechanie. Jedziemy sobie na następne pole. Mam ustawione 20 na godzinę. Sobie dam z 25. Nie jadę szybciej, bo to jest obciążony ten ciągnik, to talerzówka waży. Spokojnie, ja tutaj zjadę. Pumą się super jeździ po drogach, bo się po prostu no, płynie nią. Naprawdę tutaj można powiedzieć, że się płynie. Tak. Zeszło mi tu trochę, bo tu klin wychodzi taki na koniec, że jeszcze jakieś wnęki, nie wnęki. Ja chcę to tutaj chociaż zruszyć trochę w każdym miejscu. Chociaż widzicie, tutaj są bruzdy, jest wyżej i jak to zruszyć? Nie ma jak. Tutaj zaś są kamienie poukładane duże z boku, także jest super wysoko koszony i nic nie widać. Jest godzina, chyba jest trochę późno, 17:20, no tam jest prawie 10 hektarów do zrobienia, to ja nie wiem, czy to mi się uda zrobić dzisiaj wszystko. Tutaj mam 4 hektary, 5, 6 gdzieś jeszcze, 7, 8, o, to mi się nie uda. Nie wiem, co tu będziemy siali na tych polach właśnie tych. Czy tu pójdzie rzepak teraz? No nie na całości, bo to jest słaba ziemia, ale na części. <clears throat> Tak by wypadało, żeby tutaj rzepak zasiać. To pole jest duże, ale jest słabe. Połowa jest dobrego, połowa jest słabego. Tu akurat ścieżki nie ma od lasu, widzę. Ojej, tu coś jest. Jeszcze przyszedł nasz szalony pies nas odwiedzić. Nie, nie chce się pokazać. Jemu to się w ogóle nie podoba tu nic. Bizonów nie lubi. Tych maszyn też nie lubi. Ma rację.
Mamy kolejny dzień. Myślę, że na połowę jeszcze nie mam tutaj. Ale zaraz myślę, że będę miał połowę, jak już tutaj ten pasek zrobię. To myślę, że będzie połowa już tu. No także tu szybko idzie. Jednak duże pole to duże pole. Mamy koniec. Pole zrobione. Lustra sobie muszę jeszcze ustawić. O, teraz poszło do góry dobrze. No i mamy koniec dnia. Zrobione wszystko, co miało być zrobione. Nie nagrywałem już.